Hej, nazywam się Krzysio i chcę rozwijać swój kanał. I właśnie będziemy robić belę ciągnikiem o marce. Musicie sami zgadnąć, jaka to marka. Może wejdę do sklepu, to się domyślicie. I napiszcie pod komentarzem, jaki to jest ciągnik. I dzisiaj będziemy robić zbieranie bel. A na kolejny odcinek pokażę wam, co byście chcieli pograć. Mam bardzo różne gry i napiszecie jaka, a zagram w tą grę, a wy pooglądacie. Jakbyście dali mi łapkę albo subskrypcję, to będę bardzo wdzięczny. I ten, kto ma własny kanał, to obejrzę jego i tak samo dam łapkę i subskrypcję. A ten, kto nie ma, to nic się nie dzieje. Kurde, szkoda, że kogutów nie da się odpalić, by było oprowo. Może widzowie, jak 55 subskrypcji dacie radę wbić, to zrobię live'a. No takiego niedługiego, tak z 25. Napiszecie pod tym filmem, jakiego byście chcieli live'a, ale to od was zależy, ile zostawicie subskrypcji, bo to tylko można zrobić film od 55 subskrypcji, bo inaczej się nie da, bo próbowałem i nie działało. I może jak na live'ie zbieramy 100 zł na mnie na klawiaturę i jeszcze na komputer, to sobie kupię komputer taki porządny i mam farminga 22 i tak samo 17 i 19. I jak będziecie chcieli, to ja mogę pograć w te farmingi, bo mam. I pokazać wam różne mody, jak się gra. I ten, kto nie umie grać, tego nauczy wszystkiego. A ten to jaki kombajn? Zgadnijcie. Tym, czym będę siedział, musicie napisać pod komentarzem, tam gdzie się ogląda filmy i tam jest komentarz. To napiszcie, jaki to jest marka ciągnika. Przepraszam widzowie, ale coś mi się zbugowało. Jutro może nagram bez głosu, a potem jeszcze pojutrze nagram z głosem. I piszcie pod komentarzem, ile macie lat, bo jestem ciekawy, ile macie lat, od ilu lat dzieci oglądają mój kanał, albo duzi. I po prostu żyje się dobrze. Fajnie jest. Jak chcecie, to ja mam jeszcze innego farminga. Farming Simulator 16. Ale ja miałem mapę, ale skasowałem, bo była słaba bardzo. I tak to. I jak będziecie chcieli, to napiszcie, czy chcecie, czy nie. I będę mógł pograć. A nawet jak ktoś by chciał, to może do mnie przyjechać. Ale to wątpię. I ze mną pograć. Mam dwa telefony. Jakby ktoś by chciał, może przyjechać. Ale to chyba się nigdy nie spełni, widzowie. I zrozumcie to, że ja dziwny jestem, ale ja początkowy. Ja jeszcze dużo rzeczy nie znam. Do czwartej klasy chodzę. 11 lat. To już ciężko. Ale to szybko przeminie ta klasa. A powiedzcie, a jak ta do Bel się nazywa? Nie wiem, jak to no, ale wiem, jaką to ma nazwę, jak to się nazywa. Ten, kto ma Farminga 18, to niech sobie zobaczy. I wam polecam taką apkę Happy Moda. To się wpisuje i tam wszystkie gry są za darmo. I ja zgrałem sobie Minecrafta i tak samo Farminga Simulator 17, ale nie pogramy, bo ja nie wiem, kto chce, a kto nie chce.
I tak to. Ten, kto jest fanem Robloxa albo czegoś, to niech będzie, bo ja tak, no tak, z 10% lubię Robloxa. Mam tą apkę, ale w ogóle w nią nie gram. No często jak mi się niektóre gry, wszystkie gry znudzą, to wtedy sobie pogram. Albo i żeś sobie pogram, bo jest taka podobna apka do Robloxa. Jak ona się nazywała? Dobrze, później wam powiem. Jak chcecie, to mogę nawet film zrobić 21 minutowy albo godzinowy. Przepraszam, ale to był tylko głupi dowcip. Wiem, że myślicie o mnie, że jestem durny, albo że nie wiem. I się denerwujecie, że z głosem nie nagrywam. Ale to nie moja wina. Tylko po prostu niektórzy mi mówili, że jak jestem początkowy, to żebym bez głosu pierwszy nagrywał, a że jak parę odcinków będę miał parę tam z dwie subskrypcje dostanę i dostanę ileś tam łapek, to wtedy mogę nagrywać z głosem. To jest wtedy, już nie wstydzisz się wtedy. I może, jak będę wiedział, to swoją kiedyś i później wam pokażę moją twarz. Ale to kiedyś. Jak uzbieram ze 100 nie, 70 subskrypcji i 100 łapek, to wtedy pokazuję swoją twarz.
I jak będziecie pisać, że mam brzydką twarz albo no, to nie oglądajcie najlepiej takiego filmu, jak będę z twarzą nagrywał. No to nie. By się chciało, żeby jakiś widz, albo widz, albo widzka, albo nie wiem, byle kto, to bym na dwie osoby bym nagrał film. I ja mam kolegę, który tak samo nagrywa na YouTube'a, to bym mógł z nim nagrać sobie pierwsze na jego kanał, a potem na mój kanał i byśmy mogli się wspierać, ale on to ma bardzo dużo subskrypcji. On ma chyba z 1000 subskrypcji, nie, z 1000 subskrypcji, a łapek to ma chyba z 5000. A. Już pełno. No dawajcie. Jaki to jest? Zaczyna się na my, a kończy się na i. Jak chcecie, to mogę zrobić własny PGR na jakiejś mapie.
Albo MPG, albo Polscy Sąsiedzi, albo Polska Wieś. Dobra, muszę kończyć, bo już jest wcześnie, ale ja jeszcze nic nie jadłem. Dobra, pa.